Ale cieszy, gdyż już miesiąc na rybkach nie byłem. Już rozważyłem. Szybka akcja. Łowię na kanale. Na 6,5 metrach taki jest spad z 4 na 6. I później jeszcze jeden taki delikatny uskok pół metra i tam postawiłem zestaw dość daleko. Przy śluzie. Żadna tajemnica, każdy wie, kto tu łowi, gdzie to jest. Niewielki karpik, 6 kilo. Cieszy po miesiącu przerwy. Rybka siedziała niewielka. Płynę wywozić następny zestaw. O, to jest moje jedzonko przygotowane dla rybek. Pyszności. Całe kulki pokruszone. No różne. Troszeczkę tak, żebym to zmielił. Orzeszka też trochę zmieliłem. Wody z orzeszka tutaj wlałem, żeby to tak naciągnęło, żeby ta kulka tak troszeczkę nie była, żeby ona nie była taka prosto z paczki, tylko tak rozmiękła, rozlazła się, żeby była zleżała za 2 godzinki. Podejrzewam, że wypłynę, jest godzina 19, to tak 21, zanim się mocno ściemni, jeszcze wypłynę, wrzucę tych kulek trochę, zestaw poprawię, założę PV-kę, puszczę to na dno. I tak to fajnie pachnie. Monster Crab, firma Starbites. Bardzo fajna kuleczka, dla mnie się sprawdza. Jest super. Właśnie płynie barka. Nie widzicie? O, taka. Płynie bareczka. Właśnie mam tak zestaw jeden położony bardzo głęboko, jak na kanale. Na szlaku, tak jak płyną te bareczki. Słoneczko świeci fajnie, nie wiem, czy to widać. Tak jak tam barka się zaczyna, to mniej więcej na tej wysokości, na środku tego kanału. Jeden zestaw, jeden połakomiłem się bliżej. Tutaj zaraz tak jak na rogu widać tego betonu, tam wychodzi, tam jest z 2,2 na 3,5 metra taki spad, nie wiem, jakaś górka w kanale, rzadko się zdarza.
No i zobaczymy. Jeden karp na macie. 6 kilo, malutki, z głębokiej wody, czego się nie spodziewałem. Liczyłem, że tam jednak będą większe same ryby. Te małe zazwyczaj trzymają się blisko brzegu w stadach. No zobaczymy, zobaczymy co będzie. Tutaj płynie ładnie barka. Zazwyczaj za tą barką podążają karpie. Pływają barki dość często, czasem płyną 3, 4, 5, 5 naraz. Tu jest jeden jakiś samotnik. Zobaczymy. Może akurat będzie jakiś pip. Czego sobie życzę? Bo jednak po to przyjechałem nad ten kanał, żeby połowić. Jest piątek, zostaje do niedzieli rana o 7 max. Zaczynam się pakować, tak daję sobie godzinkę, żeby to wszystko spakować. W sobotę wieczorem już te niepotrzebne rzeczy wrzucę. Wywożę pontonem z sondą. Sprawdzam dno. No i tak to. Już widać, że coś się dzieje. Zaczynają sygnałki piszczeć. Oczywiście to jest ten wywieziony daleko. Tam, gdzie właśnie barka płynie, tam jest zestaw położony. Centralnie pod barką to jest naprawdę duży tonaż. Uciąg jest bardzo duży. Miele to wodę niesamowicie. Ciężarek 150 gram, mam nadzieję, że wystarczy, że nie zamiecie go gdzieś tam w wirnik i nie będzie odjazdu barki, bo to będzie naprawdę big, big bark. <laughs> No zobaczymy. Do usłyszenia później.
Dawaj, dawaj.
Co ty masz?
Jeszcze nie wiem, ale się okaże. Oj, trzymaj, bo ucieka. Trzymaj.
Kanałowy. On już nie jest taki.
Ale fajna rybka, nie?
Opłaca mu wyjeżdżać.
No, nie zatrzyma się. Ładny, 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 bardzo ładny. To taki to kurde ładny karpik z kanału się trafił. Nie taka prosta sprawa upolować cokolwiek większego w kanale. Piękny.
Ciekawe. No tak. Proszę. Prima się ściągnęli.
Coś chyba miał kiedyś, bo nawet łuskę widać ma tutaj, widzisz? Przy ogonie troszkę jakoś tak zmieniona.
Już był cięty, bo dwa miał wchodzić.
No, nie jestem pierwszym łowcą już tej rybki. To jak na kanał rzadko się zdarza złowić dwa razy tą samą rybę. Coś już nie? Sporadycznie.